I zrobiła straszne rzeczy.
O czym ty mówisz?
Jestem wkurzony.
Po co ta cała afera?
Jesteśmy na wysokości około 1200 metrów.
Jest to jedna z najbardziej popularnych atrakcji.
No, robi wrażenie.
A przed nami olbrzymi wycieczkowiec. Gotowy na trekking?
Na narty.
Ale mamy dżunglę. Szukamy noclegu, ale nie sposób się nie zatrzymać na trasie, jak są takie atrakcje. Tylko powolutku, bo tu wszystko jest rozstawione.
Podchodzi do lądowania. Od kilku albo od kilkunastu minut jedziemy takim pięknym płaskowyżem. Jesteśmy na wysokości około 1200 metrów. Haugastølvegen. Ta trasa się nazywa, jest przepięknie. Cały czas jedziemy, jest tylko woda, trochę śniegu.
I takie malutkie domki porozrzucane.
No. Super.
Idziemy właśnie na jedną z atrakcji, na wodospad Voringfossen. Znajduje się on w regionie Hardanger i ma 182 metry wysokości. Jest to jedna z najbardziej popularnych atrakcji, więc spodziewamy się troszkę turystów.
Aczkolwiek pogoda nie rozpieszcza, bo właśnie zaczęło kropić.
Oj, ale no, jest zimno.
I jest zimno. Około 9 stopni teraz i wieje. Kiedy będzie zima? Już się zimy nie mogę doczekać.
Dlaczego?
Bo pojedziemy w ciepłe kraje i będę mógł chodzić w krótkim rękawku. No, robi wrażenie, fajne.
Konkret, co?
No. Ależ to jest potęga.
I dojście na tą atrakcję nie jest wymagające, bo jest dosłownie pod parkingiem.
Idzie się samymi kładkami, więc... O, tutaj są takie kładeczki. Tu idą sobie ludzie. A tam stoi nasz dom. Jeden z tych białych kół. Także bardzo łatwo tutaj dotrzeć. Jak ci się podoba?
Zgadza się. Bardzo mi się podoba. Pogoda mi się trochę nie podoba, ale natura mi się podoba.
Piękna sprawa.
Dla takich widoków warto! Zwiedziłaś już połowę świata! Ale wieje. <laughs> Pierwsze tankowanie w Norwegii. Za litr 20,45 koron za litr, czyli w przeliczeniu to jest jakieś 7,70.
A przed nami olbrzymi wycieczkowiec. Wow.
Wyjechaliśmy z zakrętu i wyrósł normalnie jak spod ziemi. <laughs> To fajnie wygląda. Tam góry, tam góry.
No.
Taki wielki statek.
Jak on tu wpłynął? Idziemy zobaczyć, co?
No, tutaj gdzieś parking trzeba było znaleźć.
Ale... O, tutaj jakieś są parkingi może, co? Jakieś kampery są? Czy to pod sklepem?
No, tu jest sklep Joker, możemy się...
To może tutaj akurat?
Wiesz co, ja pojadę w prawo może najpierw i zobaczymy.
Dobra. To szukamy parkingu. Przejeżdżamy sobie przez miejscowość Eidfjord, gdzie cumuje olbrzymi wycieczkowiec i tak to wygląda. I tu widok na fiord. No jest olbrzymi. Eidfjord był tylko szybkim przystankiem w drodze do naszego celu, a był nim bardzo przyjemny szlak prowadzący do jeziora Bondhusvatnet. Za mną widzicie największy w Norwegii fiord Hardanger. Hardanger to również nazwa tego pięknego regionu Norwegii. Jest tu trzeci najdłuższy fiord na świecie, spektakularne wodospady oraz najbardziej wysunięty na południe norweski lodowiec Folgefonna. Szykujemy się, bo jedziemy na mały hike, około 5 km w dwie strony. Na końcu ma być jakieś ładne jeziorko, więc spodziewamy się fajnych widoczków.
Oby pogoda dopisała.
Na razie jest ładnie. Ja mam krótki rękaw, ale oczywiście do plecaka bierzemy kurtki przeciwdeszczowe, polarek zaraz pakuję i ruszamy.
Na razie jest ładnie. A koszulkę to masz taką rowerową?
Koszulkę rowerową, bo dużo rzeczy mam rowerowych, <laughs> ale nada się też na hike.
Chyba tak, nikt tego nie sprawdza, podejrzewam.
Gotowy na trekking?
Na narty.
Na narty? Jak tam kostka?
Boli.
Boli? Dzisiaj tak luźne 5 km, a jutro 30, co?
Tak, w deszczu i w śniegu, bo akurat tam padać ma, gdzie byśmy chcieli iść.
Damy radę, my nie damy.
Damy radę.
Nami? Damy radę? No pewnie, że damy. Fajnie jest. <laughs> Fajna pogoda.
Tak, jest bardzo sympatyczna pogoda.
Tak, do takiego hajku idealnie.
Zrobiliśmy niecałe 1,5 kilometra w 35 minut, bo po prostu widoki tu są niesamowite. Piękna trasa.
Idziemy się napić wody. To znaczy nami idzie się napić wody. Tak.
Ojej!
Jest pływak.
Jest pływak, ale miałaś się napić. Ale było tylko takie schłodzenie szybkie. No chodź się napić. No chodź. Jaka jest woda? Całą głowę zanurzyła? O, zobacz, a tam jest brat nami, ale trochę starszy.
Piękny. Hi.
<laughs>
Szybkie przywitanie i można iść dalej.
Tak.
Jak widać, jest tu kilka szlaków. My się kierujemy tym na Bondhusvatnet. Jeziorko. No i doszliśmy. Jesteśmy nad pięknym jeziorkiem. Przepięknie. Doszliśmy nad jezioro, a tam widać lodowiec jeszcze między górami. Nie wiem, czy aparat to ładnie uchwyci.
Jest lodowiec.
Jest lodowiec.
Ale mamy dżunglę.
No, tutaj fajnie.
Na misiu suszycie?
Dobra woda. Pewnie tutaj czyściutka woda z lodowca, a ona w kałużę sypie. Czekaj, nie ciągnij.
Bagienny pies.
My już jesteśmy po hajku.
Tak, zrobiliśmy ponad 8 km, trasa była lekka i przyjemna.
A teraz lecimy szukać noclegu.
Szukamy noclegu, ale nie sposób się nie zatrzymać na trasie, jak są takie atrakcje. Zobaczcie. Odciąganie wilgoci. Niestety jest tutaj w Norwegii dość wilgotno. Szyby parują, więc ten sprzęcik nam się przydaje.
Robi się śniadanko i kawka.
Trzeba naczynia umyć.
Trzeba umyć naczynia.
Tutaj czy tam idziemy?
Nie no, myślę, że tam można umyć. Tutaj jesteśmy na takim w ogóle parkingu.
Ale co chwilę ktoś chodzi tam, więc
Tak, poczekamy troszkę, bo zaraz ludzie będą jechać. Jesteśmy na takim parkingu, gdzie jest w ogóle toaleta, bardzo czysta przede wszystkim. Byłem rano zrobić siusiu i jest naprawdę wysprzątana.
to ja poczekam i pójdę tam umyć.
Dobra, tu sąsiedzi odjeżdżają, pewnie kilka osób zaraz odjedzie, musimy się przeparkować, bo stoimy w cieniu, a słońce nam jest bardzo potrzebne, bo prądu mamy średnio.
To zjemy śniadanie i ja pójdę umyć naczynia, a potem przeparkujemy się. A może tu się przeparkujemy, pan teraz odjeżdża.
No, to sobie teraz ten pan odjedzie z tego vana, który się nazywa Vanessa, nie zdążyło wyostrzyć. I ja jadę na jego miejsce.
O, i teraz wjeżdżamy my. Tylko powolutku, bo tu wszystko jest rozstawione. Tam jest herbata. Tu się robi kawka, tosty. Tu jest cała miska z wodą psa.
Poczekam chwilę, bo sąsiad jedzie.
Uważaj na sąsiada. Ale buja. O, już widać słoneczko. Idę zobaczyć na zewnątrz, jak to wygląda, co? No idealnie. O, jeszcze Starlink na dachu.
Po to były te roszady, żeby się lepiej ładować. Akumulatorek szczęśliwy, to i my szczęśliwi.
Znowu jemy spalone tosty.
Nie są spalone. Są chrupiące.
Tylko trochę czarne. Premiera naszego stolika małego. Stolik kawowy.
Zdaję egzamin.
Jak tam się siedzi na tym krzesełku malutkim.
Ale bardzo wygodnie w ogóle. Moje mega małe krzesełko. Proszę bardzo. No, ciach. I oprzeć się, o. O, widzisz.
No to teraz łyczek kawy. Na dobry początek dnia.
Ale słońce piękne.
Norwegia.
Podchodzi do lądowania. Dobry Guguś. Przed sekundą kupiłem licencję do dronowania. Chyba przylecieli po mnie. Może zostanę pilotem helikoptera, może coś źle naklikałem, nie wiem.
Co? Proszę mnie nie nagrywać.
W pierwszym vlogu mówiliśmy, że nasz kibelek ma świetny feature, bo wyciąga brzydkie zapachy pod spód i to przeszkadza sąsiadom. A aktualnie mamy przepiękną pogodę. Fajnie by się siedziało na zewnątrz przy tym stoliku, który zrobiłem jeszcze niedawno. Niestety nie siedzi się tam fajnie, bo moja żona była w toalecie i zrobiła straszne rzeczy w ogóle.
O czym ty mówisz? Nieprawda.
Masakra, jak tam zaciąga pod spodem. Ale lepsze w tym wszystkim jest to, Że Van life jak van life, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że cały smród idzie pod spodem, a jak sobie popatrzycie, tam jest rudy pies i ona chyba się czuje po prostu fantastycznie w tych zapachach.
Van life!
I to jest Natalia. Idealny materiał na vloga, a nie jakieś tam pitu-pitu. I teraz są dwie opcje. Albo ten helikopter przyleciał dlatego, bo ja zarejestrowałem się jako operator drona i coś tam źle naklikałem i chcą, żebym został operatorem helikoptera. Albo wyczuli jakieś skażenie terenu, które zostawiłaś tutaj pod spodem i po prostu przylecieli nas zamknąć.
W ogóle nie wiem, o co ci chodzi. Ja nic nie zrobiłam. To nie ja. Co?
Jestem wkurzony. Siedziałem sobie fajnie na słoneczku i narobiłaś takiego rabanu, że normalnie nie da się tam wytrzymać.
Przestań. Już jest okej?
Tak. Trochę wywietrzało.
No widzisz. Po co ta cała afera? No misiu, co tam wyciągasz?
Za dużo ząbków ma, wiesz?
Chcesz stracić zęba?
Znowu.
Znowu? Na Sardynii już straciłaś jednego. Nami! Zostaw.
Ja sobie montuję roleczkę, a Natalina robi drugie śniadanie. Jest godzina 14, będziemy jedli owsiankę.
Owsianka z dużą ilością masła orzechowego, orzechów i jogurtu. Tak się prezentuje. Typowe widoczki na trasie w Norwegii. No to jest po prostu niesamowite.
A jedziemy sobie serwis zrobić.
Tak, jedziemy sobie zrobić serwis. A tutaj taki wodospad. Wow.
Ale młyn jak w Karkonoszach.
No trochę tak, nawet tutaj coś sprzedają takiego góralskiego.
W sumie jak w Zakopanem.
Ale tak, ale pięknie. Jak już sami zauważyliście, południe Norwegii to prawdziwa kraina wodospadów. Ich majestatyczne kaskady towarzyszą nam niemal na każdym kroku, a niekiedy możemy je podziwiać nie opuszczając nawet vana. Z niecierpliwością czekamy na kolejne cuda natury, które odkryjemy w nadchodzących tygodniach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.